Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogmasowym vlogu zimowym, ale nie zimowym, <laughs> to bardziej jesień przypomina to, co jest za oknem, ale zimno jest. Zimno jest, także tu już jest jakiś punkt zaczepienia, a poza tym, słuchajcie, schowałam już wszystkie jesienne dekoracje, to no już powrotu nie ma, powrotu nie ma, także już trzymajmy się terminów. Jest grudzień, jaki jest, to jest, może jeszcze nas przysypie tutaj tak lekko. Ja nie mówię, żeby nas zasypało jakoś mocno, bo już taki czas zasypania to już mamy za sobą. Był już taki któryś weekend, że nas tak tutaj porządnie przysypało i w ogóle różne rzeczy się wydarzały, bo też powiem Wam, że jak oglądałam tutaj vlogi dziewczyn też z okolic, z Podkarpacia w ogóle, to było grubo, było grubo, nie było wody, nie było prądu, także się działo. U nas tutaj na szczęście było wszystko w porządku, no ale mimo wszystko, jeśli chodzi o drogi, to było ciekawie. O, widzę, że wychodzi słońce pomału, także zapowiada się fajny dzień. Ja zaprowadziłam już dzieciaki do szkoły, musieliśmy się trochę, wiecie, zebrać rano, bo to ciężko, ciężko teraz w tym czasie takim grudniowym wstać i na tą 8 zdążyć. Chociaż to nie jest jakaś nie wiadomo jaka godzina, no nie? W tamtym roku mieli też na 7:10 i to dopiero było ciekawie. No, ale w każdym razie daliśmy radę, zdążyliśmy trochę, trzeba było, wiecie, <laughs> przyspieszyć drogę, chociaż nie mamy daleko, no ale mimo wszystko. Dobra, a ja teraz, słuchajcie, wróciłam do domu, nie szłam na razie na żadne moje przebieżki, wybiorę się niebawem. Ale teraz przyszłam sobie zrobić kawę i wiecie co, chciałam sobie włączyć jakiegoś vlogmasa, bo ja w grudniu właśnie lubię sobie pooglądać no jakieś inne vlogi, vlogmasy właśnie. Głównie zobaczyć, co tam dziewczyny przygotowują, robią i tak dalej, i tak dalej. No i dobra, i będziemy coś działać, słuchajcie. My tutaj też dzisiaj coś podziałamy z jakimiś dekoracjami, tak żeby już wchodzić coraz bardziej w ten nastrój, bo na razie mam tylko w sumie ile? No 3 dekoracje, bo stoją 3 skrzaty tutaj, tak ogólnie, bo oczywiście dzieci już sobie tam też coś udekorowały w swoich pokojach i Mikołaj też sam troszkę porobił różnych takich dekoracji, więc no tak pomału, wiecie, ale fajnie, fajnie, to tak cieszy ten czas i też jak właśnie jak to cieszy też, jak sobie coś sami zrobimy, przygotujemy, to też jest takie fajne, przynajmniej w moim przypadku tak jest. Nie wiem, czy lubicie takie właśnie różne prace i dekoracje takie DIY. No dobra, ale w takim razie ja odpalam teraz, słuchajcie, ekspres za chwilę, teraz nie będzie szumiał, a Wam życzę miłego dnia i fajnego oglądania.
Dobra, słuchajcie, kawka w sumie wypita. Obejrzałam sobie fajnego vlogusia, słuchajcie, takiego vlogmasa, takiej dziewczyny. Ale pierwszy raz w ogóle zajrzałam tam na ten kanał Ashley chyba, z tego co pamiętam. Nazwa kanału, taki fajny, słuchajcie, taki nastrojowy, świąteczny vlogmas. Także bardzo miło. Ja teraz zamówiłam pasty do zębów na Allegro dla dzieciaków i dla nas. Bo tak, wiecie co, jakoś się polubiliśmy z pastami BioRepair i już od jakiegoś czasu po prostu zamawiam i wszyscy są zadowoleni. A powiem Wam, że moim dzieciom to nieraz trudno dogodzić z pastą do zębów, bo ja wcześniej to tak kombinowałam, a wiecie, owocowa, a truskawkowa, a może taki smak, a śmaki. Wszystko było paskudne, niedobre i w końcu trafiliśmy, w sumie to oni wolą takie, wiecie, takie lekko miętowe, zwykłe pasty po prostu, bez żadnego cudowania. No i właśnie trafiliśmy na te BioRepair Junior chyba, tak? BioRepair Junior, tak. No, taka właśnie pasta od 6 do 12 lat i dla nas też zamawiam właśnie z tej serii i bardzo fajnie się to sprawdza. Wszyscy zadowoleni, także okej. Dobra, to słuchajcie, ja teraz się tutaj troszkę zabiorę tak za przygotowanie sobie paru rzeczy, bo chciałam dzisiaj, znalazłam taki przepis fajny, tak mi się wydaje, przynajmniej na, czekajcie, mini jabłeczniki z cynamonem, czy coś w tym stylu na kwestii smaku. Później Wam pokażę przepis, bo ja mam taki mus jabłkowy jeszcze do wykorzystania, taką niewielką ilość i jogurt mam do wykorzystania też, bo już jest po prostu, wiecie, dzwonek dzwoni w nim, więc trzeba go zużyć. I tak sobie pomyślałam, że upiekę dzisiaj właśnie takie te, to są takie muffinkowe, takie coś, takie <laughs> jakieś jabłeczniki, ale takie jak muffinki wyglądają. No i spodobał mi się ten przepis, to myślę, że to zrobię i mam zamiar jeszcze dzisiaj zrobić zupę, więc zaraz pobiegnę sobie do sklepu kupić parę składników potrzebnych mi do tej zupy przede wszystkim, ale zanim to zrobię, to chciałam tutaj w pokoju, bo słuchajcie, na podłodze to po prostu jest jakiś Saigon, co tam się dzieje, więc, ale zanim puszczę Stefana i sobie pójdę do sklepu, to chciałam jeszcze zmienić poszewki na poduszki, na takie świąteczne, ale ja nie mam wszystkich świątecznych, ale to nic. <laughs> Te, które mam, to po prostu założę, a na te większe poduchy to coś tam wykombinuję. Zobaczymy. Dobra, ale nie ma to tamto, tylko się zabieramy za jakieś tutaj działania.
Dobra, przygotowałam sobie, słuchajcie, już masło tutaj do takiego garnuszka. Później go roztopię. Mam właśnie jogurt przygotowany, taki grecki, i mam mus jabłkowy. Jajka tam już sobie wyjęłam też, bo dwa chyba będą potrzebne. To niech sobie to wszystko po prostu tutaj stoi na razie na blacie i niech się ociepla. A tu mam, słuchajcie, resztki, <laughs> które już są jakieś takie połamańce. Idzie do mnie paczka, powinna dzisiaj przyjść z Allegro. Właśnie pozamawiałam takie różne krakersiki, wiecie co, i powiem Wam, że o te są fajne. Krakersy obficie posypane ziarnami sezamu, lnu i chia z mąki pełnoziarnistej, takie coś. Super, naprawdę one są właśnie takie owalne i tak rzeczywiście fajnie, tak grubo posypane różnymi ziarenkami i w ogóle przepyszne w smaku, powiem Wam. Ja moim dzieciakom właśnie takie różne rzeczy do śniadaniówek dorzucam, jakieś takie precelki, talarki, wiecie, paluszki, czy właśnie takie coś, czy takie kółeczka. Później Wam pokażę, co tam jeszcze pozamawiałam, bo naprawdę są takie fajne. A w sklepie w sumie nie spotkałam nigdzie niektórych z tych produktów, które sobie pozamawiałam na Allegro, bo już raz zamówiłam i teraz od tego samego sprzedawcy znowu ponowiłam i jeszcze tam coś dorzuciłam, także potem zobaczymy, co tam przyjdzie. Dobra, to słuchajcie, kierunek teraz salon, zmieniam te poszewki, włączam Stefana i uciekam <laughs> kupić parę rzeczy, które mi są potrzebne na zupę. Włączyłam sobie kominek w telewizorze, więc możecie słyszeć takie trzaski <laughs> ogniowe, bo no, tego prawdziwego nie będę teraz uruchamiać w ogóle. Słuchajcie, tak jakoś ostatnio nie uruchamiamy. Przyniosłam sobie taką poszeweczkę, słuchajcie, ja ją chyba kupiłam w Pepco już, tylko już nie wiem kiedy, chyba ze 2 lata temu. A na te duże poduchy, wiecie co, to nie mam po prostu takich, ale już sobie tam przepatrzyłam w Ikei, tylko że są niedostępne z dostawą takie świąteczne i to mi właśnie troszkę się nie podoba. Ale może bym sobie jakąś czerwoną na przykład dokupiła, czy taką właśnie zieloną jak to, ale jest taka jeszcze granatowa w takie fajne jakieś... Czekajcie, w co? Nie, to może zostawię w te kropki na razie, bo mam tylko taką strasznie kolorową i jakoś mi to tutaj nie pasi. Czekajcie, co ja to chciałam Wam powiedzieć? Aha, taka granatowa w jakąś taką krateczkę też mi się tam spodobała. Też fajna, mogłaby być taka na święta. Czemu nie? Takich typowych to w sumie nie mam. Mam tylko takie małe jeszcze właśnie, a teraz Tych małych poduszek to nie mam zbyt dużo tutaj. W sumie to jedna mi <laughs> została, bo tak to mam właśnie te większe ikeowe, a poza tym tak jakoś nie wiem. My sobie tam wzięliśmy do naszej sypialni z Tomkiem, bo wiecie, ja jak wieczorem sobie jeszcze coś tam, nie wiem, oglądam albo czytam książkę, to pod moją poduszkę jeszcze sobie dorzucam właśnie taką małą poduszeczkę, żeby mi się wygodniej właśnie czytało, czy tam coś oglądało, tak troszeczkę wyżej. O, dobra, na razie będzie tak. No i tutaj mi w sumie została tylko jedna, bo jeszcze dzieciaki gdzieś tam pozabierały, to nawet nie wiem, gdzie te poduszki są, słuchajcie, gdzieś chyba schowane. Zabrali i schowali. Tak to jest, ukryli. Dobra, to zmieniamy dalej, ale fajnie z tym kominkiem tutaj teraz, tak wiecie, to robi taki fajny nastrój, nie daje ciepła, ale takie optyczne trochę ciepło, ale na zewnątrz jaka fajna pogoda się zrobiła. Zaraz sobie wyjdziemy, słuchajcie, jak tutaj wszystko skończę. O, sprawdzę. A wiecie co, te sikorki dalej ten karmniczek omijają? To znaczy od czasu do czasu któraś tam zaglądnie. Porwie jakieś tam ziarenko i ucieka. Nie wiem, czemu one nie chcą w ogóle tak sobie w tym, wiecie, wejść do środka i tam podziubać troszkę. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Dobra, takie żółte. Trochę bardziej jesienna ta poszewka, ale w sumie to jest taka fajna też ciepła, taka energetyczna. Przecież nie musi być wszystko na czerwono, no nie? <laughs> Ale dajcie znać w ogóle, czy macie jakiś kolor świąteczny w domu, jakie tam w ogóle lubicie zestawy kolorystyczne, czy coś zmieniacie co roku, bo ja to w sumie tak się trzymam, wiecie co? Czerwień, zieleń i złoto jakoś tak, chociaż ja złota nie lubię tak na co dzień, to jednak na święta to właśnie trochę tego takiego bling bling złotego to nawet mi się podoba, bo to takiego dodaje ciepła właśnie, ale tak jeśli chodzi o jakieś takie, wiecie, typu biżuteria, czy typu jakieś ozdoby złote, to nie. To nie moje <laughs> klimaty, ja właśnie wolę srebro. Okej, dobra, to mamy założone. Tamtą na razie zostawię jeszcze w te kropki, bo nie mam teraz co innego założyć. No, dobra, fajnie. Tylko jeszcze muszę kanapę, słuchajcie, odkurzyć, bo tu jest tyle okruchów, że o ludzie. Coś tutaj z nią pokombinuję. Zaraz wszystko na podłogę, wiecie, na podłogę, na podłogę i puszczam Stefana i będzie. Dobra, to na razie to zabiorę.
Powiem Wam, że warto czasami chodzić do second handu, bo ja ostatnio się wybrałam w poszukiwaniu butów, takich na teraz po prostu i zobaczcie, kupiłam takie buty za 31 zł i były nowiutkie. Podeszwa była totalnie nieruszona, w środku idealne. Już chodzę w nich parę dni, słuchajcie, naprawdę. Taka jestem zadowolona z tych butów za taką cenę. No naprawdę super, uważam, że mi się trafiły.
Ok, zakupy zrobione. Stefan mi pokój ładnie poodkurzał. Mam rachunek za wodę, ale to teraz nie będziemy się tym zajmować. Słuchajcie, to tak, kupiłam pomidorki malinowe. Tak się jeszcze staram. Jeszcze wiecie, póki są w miarę zjadliwe. Tutaj mam taki wielki por. Tak w ogóle to wiecie co, muszę zaraz zmywarę rozładować, bo po prostu nie mam tutaj miejsca na nic. Wzięłam kilka jabłek, no to tylko tak o, po prostu na dzisiaj, żeby było, bo jutro się będę wybierać na jakieś większe zakupy, to wtedy sobie zrobię. Mam tu jakąś wędlinę, wzięłam taką, którą moje dzieci może zjedzą, zobaczymy. Tutaj mamy seler i pietruszkę, no to jest właśnie część tych białych warzyw. I tu słuchajcie, mam jeszcze taki olbrzymiasty, coś tam jeszcze jest pod spodem? Nie, tyle. Tutaj mam olbrzymi kalafior, więc będziemy za chwilę działać coś z zupą, ale zanim z tą zupą będziemy działać, słuchajcie, to ja sobie muszę zrobić coś do jedzenia i wyładować zmywarę, także się zabieramy.
Ja się już teraz zabieram za gotowanie zupy. Już dzieciaki są w domu i słuchajcie, dekorują mi, to znaczy nie mi, nam dekorują balustradę, także owijają łańcuchy, takie mam elfy, słuchajcie, pomocników takich. A ja się tutaj biorę za zupę, mam wszystko przygotowane, już pokrojone, zaraz Wam pokażę, z jakiego przepisu będę korzystać i jak to będzie dokładnie wyglądało. Będę korzystać, słuchajcie, ze strony Ania Gotuje i to jest przepis na krem z białych warzyw. To możecie sobie znaleźć spokojnie na internecie, ale pokażę Wam, tutaj są składniki. Ja troszeczkę pozmieniałam, jak to <laughs> zwykle, bo tak mam mniej. Miałam tylko 4 ziemniaki ostatnie, więc po prostu użyję te 4 ziemniaki. Tutaj jest jeszcze seler i pietruszka. Tam w przepisie są dwie, ja mam jedną, ale za to dałam więcej selera. No tak na zasadzie, wiecie, takiej podmianki. Tutaj mam pokrojony por i cebulę. Tutaj mam pokrojony czosnek i tutaj mam pół kalafiora. Też tak o po prostu pokroiłam, wiecie, tak jak leciało. I rosół. On jest wyjęty z lodówki, dlatego tak wygląda trochę śmiesznie, ale jest też gotowy, więc po prostu zamiast dawać kostkę, to dorzucę rosół. No a z przypraw oczywiście sól, pieprz, gałka muszkatołowa, imbir. Tu jeszcze w przepisie jest kmin rzymski, ale nie mam, no to nie dodam. Dobra, to w takim razie zaczynamy. Zupa się tam gotuje, a ja tutaj przyszłam Wam pokazać w międzyczasie. Zobaczcie, jak moje dzieciaki udekorowały fajnie balustradę. Tam do samego dołu jest zrobione, także już mamy pierwszą, no nie pierwszą, już którąś tam dekorację, ale przeważnie wiecie co, tak zaczynamy w sumie takie grubsze przygotowania właśnie od tej balustrady. To jest taka fajna, szybka sprawa. Fajnie wygląda, tak efektownie. Ja bardzo lubię, powiem Wam, te łańcuchy, ale dawno już kupowaliśmy te łańcuchy w Leroy Merlin.
Nie wiem, czy jeszcze takie są, ale są takie grube, fajne i takie właśnie czerwono-zielone, bardzo mi się podobają. Także fajnie. Dobra, to tak, idę teraz tam dokończyć zupę, bo zostało mi jeszcze wrzucić kalafior do środka i tam trochę jakiejś śmietanki dodam. Zblenduję wszystko i to będzie gotowe. Zobaczymy, jaki to będzie miało smak. No i co jeszcze? Aha, i w międzyczasie się zabiorę za te takie muffinki, jabłeczniki, tak? Zaraz Wam pokażę przepis. Mam tu już wszystko porozkładane, słuchajcie, bo tak zupa się tam gotuje. Zaraz będę ten kalafior do niej dorzucać, a ja tutaj patrzę, tak, to się nazywa mini jabłeczniki z cynamonem. Nie wiem, czy tu będziecie coś widzieć, ale to jest na kwestii smaku i one powinny wyglądać tak, chociaż tutaj są, wiecie co, z pokrojonymi jabłkami w kawałki po prostu. A ja, ponieważ mam ten mus jabłkowy do wykorzystania, ale jeszcze jest dobry, <laughs> już trochę stoi, ale jeszcze jest dobry, to właśnie chcę go wykorzystać i po prostu zamiast tych jabłek to dodam mus, myślę, że też będzie spoko. No i tak wiecie, na zasadzie muffinek, także zaraz tutaj sobie wszystko przygotuję, zrobię i powiem Wam później też. Także dzisiaj takie dwie próby, zobaczymy, jak mi to powychodzi.
Zupa będzie się już gotowała dalej sama, a ja zabieram się za muffinki. Wyszły bardzo dobre, ale powiem Wam, że kolejnym razem spróbuję zrobić właśnie dokładnie tak, jak jest w przepisie, czyli dodam takie kawałki jabłek zamiast musu. No, tym razem go dodałam, bo po prostu chciałam go wykorzystać. W smaku wyszły bardzo dobre. Upiekłam je w airfryerze, ale jednak powiem Wam, że w piekarniku pieką się lepiej, bo są lepiej dopieczone od spodu. Natomiast te również wyszły bardzo dobre i w smaku są naprawdę fantastyczne. Zupa krem z białych warzyw też wyszła bardzo dobra. Powiem Wam, że na pewno będę jeszcze ponawiać ten przepis, bo naprawdę było bardzo, bardzo dobre. A my wieczorem jeszcze wybraliśmy się z dzieciakami do Sinsaya, bo chcieliśmy kupić prezenty dla koleżanki. Dzieciaki się wybierają na urodziny, więc no, chcieliśmy poszukać jakiegoś prezentu, w sumie to dwóch, <laughs> bo tak żeby od każdego było osobno. No i znaleźliśmy coś fajnego. A ja jeszcze otwieram paczkę, która przyszła z różnymi takimi krakersikami, które ja dodaję dzieciakom do śniadaniówek, więc tutaj Wam pokażę. Mówiłam Wam już, że niektórych z tych rzeczy nie widuję w sklepach tak stacjonarnie. Większość tutaj jest taka, którą normalnie można kupić, natomiast ja po prostu zamówiłam tak, żeby było mi wygodniej. Wszystko w komplecie przyszło i mam z głowy już na jakiś czas. Opowiem Wam, że te są naprawdę przepyszne. Są tam również takie paluszki z rozmarynem, to za chwilkę będziecie widzieć. Takie malutkie, malutkie paluszki, moje dzieciaki się śmiały, że wyglądają jak małe chlebki i są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Także zdecydowanie będę jeszcze ponawiać takie zamówienia. To jest w ogóle bardzo wygodne, powiem Wam, bo zawsze mam tak 3 naraz otwarte, czasem 4 paczki i tak po prostu dodaję dzieciakom do śniadaniówek. No i jeszcze jedna paczka, którą Wam też chciałam pokazać, bo w niej są pasty do zębów, które kupujemy i które też zdecydowanie mogę polecić. Są zaakceptowane, tak jak już wcześniej Wam mówiłam, przez moje dzieciaki. No i my również lubimy właśnie tą naszą pastę. Tutaj w środku też znalazłam <laughs> całą masę tych takich chrupek, jak to ja mówię, ale słuchajcie, już nawet nie pokazywałam dzieciakom, szczerze mówiąc, żeby znowu nie było, że sobie zostawią, tylko po prostu <laughs> rozpuściłam je w wodzie i rzeczywiście można tak zrobić. Wszystko po prostu zniknęło, także wiecie, cicho, wy też nic nie mówcie moim dzieciom, że ja tak zrobiłam, bo oni mają jeszcze zapas takich właśnie tych chrupek gdzieś tam skitranych w pokojach. Nie będę, wiecie, dorzucać jeszcze <laughs> kolejnego zapasu.
Moi mili, ja przychodzę się z Wami pożegnać. Bardzo Wam dziękuję, że obejrzeliście tego vlogmasa. Zostawcie koniecznie jakiś ślad po sobie. Ja Wam życzę wspaniałego weekendu. To taki mikołajkowy weekend, więc życzę Wam prezentów wspaniałych i wymarzonych. No i co? I my widzimy się w kolejnym filmie we wtorek. Do zobaczenia!